No?
Kochanie, mam podejrzenia i dowody, że mnie zdradzasz.
Jaka zdrada? Że... Że ja mógłbym ciebie zdradzić? Ale kochanie, że jak? No co ty, ty... Ty naprawdę myślisz, że ja mógłbym cię zdradzić? Zaraz. Chwileczkę. Pewnie ty mnie sama zdradzasz, co? No przyznaj się. Sama pewnie miałaś wielu kochanków. Nawet nie umiesz tego zliczyć. Ale co ja? Co ja? Ja tylko czasami piszę z koleżankami. No dobra, spotkam się z nimi od czasu do czasu. A ty? A w ogóle to co? Co ty się w Rutkowskiego bawisz? A nawet gdybym, dobra, załóżmy sobie hipotetycznie. A nawet gdybym się spotykał z jakąś panną, to co? Chcesz mi zepsuć temat z nią? Ale że co? Że niby ja z Beatą? <laughs> Przecież to takie brzydkie i małe. A poza tym ona ma dzieciaka. Ty naprawdę mnie tak nisko cenisz i myślisz, że ja... No i co z tego, że ja tam mieszkałem? Ja tam tylko przebywałem. A to, że spaliśmy razem w łóżku, ona miała cały czas na sobie piżamę. Ona spała w piżamie. Dobrze, to pokaż mi, co ja niby pisałem. Pójdę do toalety, zaraz wrócę. No, pokaż mi te wiadomości. Ale ja nic nie skasowałem. Boże, ty masz jakieś urojenia. Ty powinnaś pójść do psychiatry. Wszyscy o tym mówią. Z tobą się dzieje coś niedobrego.